Witam w dzisiejszym filmie. Dzisiaj jest część pierwsza, a mianowicie będzie się to dotyczyło uprawy ogórków gruntowych odmiany Octopus F jeden. Bardzo fajna odmiana, plenna, która nie choruje. I będzie to takie doświadczenie. Tutaj po lewej stronie mamy ogórki nieszczepione, po prawej stronie mamy ogórki tej samej odmiany szczepione na dyni figolistnej. Także w tym filmie i w drugiej części, która będzie nakręcona za jakieś dwa miesiące, będzie odpowiedź, czy warto kupować, czy samemu szczepić ogórek gruntowy uprawiany w tunelu. piętnastego kwiecień. Tak dynie wyglądają, no ale co troszeczkę już przerośnięte. Ogórki zraz ogórków wyglądają tak. Takie małe pójdą na szczepienie na sposób <clears throat> na klina, takie większe metodą po japońsku. I od metody po japońsku właśnie zacznę. Jest odmiana Octopus. Będzie ona w tunelu. I tak mamy pierwszego ogórka zaszczepionego metodą po japońsku. I teraz go zostało opryskać. Przekrywamy i w półcień na dwa trzy dni. I tak ogórki szczepione są praktycznie już gotowe do wysadzenia. Tylko na razie jeszcze są zimne dni majowe. Wstrzymam się parę dni. A tutaj wysiałem ogórki, ta sama odmiana Octopus, tylko że nie są szczepione. One będą do porównania. I wysiałem je w takim czasie, żeby mniej więcej były w tym samym stadium rozwojowym, co właśnie te szczepione. Tutaj mamy nieszczepione i niebawem lecą do tunelu i będziemy potem porównywali, jak te ogórki się spisują, szczepione i te właśnie nieszczepione. szesnastego maja dwa tysiące dziewiętnastego i teraz jest dzień, w którym będziemy sadzili te ogórki. Z prawej strony będzie osiem sztuk szczepionych, z lewej strony osiem sztuk nieszczepionych. Te ogórki powinny mieć przy sadzeniu trzy liście właściwe, co niektóre mają więcej.
Ale ta połowa maja w tym roku jest wyjątkowo zimna, praktycznie takiej nie pamiętam. I przetrzymałem je w domu do właśnie szesnastego maja. Glebę nawoziłem na jesień w ilości dwóch kilogramów obornika kurzego. Taka ilość jest bezpieczna i ogórki właśnie bardzo dobrze lubią nawożenie obornikiem, szczególnie na jesień. Co ważne, ogórki, jak wszystkie dyniowate, należy sadzić i bardzo uważając, żeby nie naruszyć systemu korzeniowego takiej doni-, takiej doniczki, bo nie tolerują tego. I ogórki szczepione należy posadzić praktycznie na takim, na takiej wysokości, jak rosły, żeby miejsce szczepienia nie było pod ziemią. Ogórki posadzone. Jest to odmiana, jeszcze raz powiem, Octopus F jeden. Bardzo fajna odmiana. Praktycznie nie choruje. Jest idealna na kiszenie, na konserwowe, na małosolne, to wiadomo. I puszczę ich właśnie na takich matach do zbrojenia betonu. Praktycznie potem uprawa jest bezproblemowa. One same się pną właśnie na tych kratkach. W komentarzu przypnę komentarz, jakby ktoś nie wiedział, gdzie to kupić, jak to kupić. Kilka lat temu nagrałem film o tym. I co jeszcze ważne, będą te ogórki oddzielone od pomidorów właśnie taką folią. Z dwóch stron, nie będzie to mocno szczelne, ponieważ ogórki nie lubią tak mocnego wietrzenia jak pomidory. Pomidory muszą mieć totalne wietrzenie, żeby nie chorowały, a ogórek tego zbytnio nie lubi. Także będą pod taką właśnie kurtyną, będą miały idealne warunki do wzrostu. Tutaj jeszcze pokażę ogórka, którego szczepiłem też na dyni. Jak widać, pomimo tych właśnie chłodów dwutygodniowych, majowych, wykształca ładne ogórki od samego dołu do samej góry. Nie boi się właśnie tych chłodów. Ale to jest ogórek, nie wiem jaka to jest odmiana, kiedyś wydłubał nasiona. To jest ogólnie ogórek przywieziony z Turcji, który nie boi się upałów, ale jak widać już po tym ogórku, że szczepienie daje bardzo dobre efekty i ten ogórek po prostu rośnie, nie boi się chłodów i ładnie plonuje.
Co do pomidorów, to jak widać te chłody dwutygodniowe dały się we znaki. Jeszcze tutaj właśnie widać fioletowe liście, czyli brak pobierania fosforu. Dopiero od dwóch dni jest ciepło, także te pomidory zaczęły normalnie funkcjonować. Widać, ten troszeczkę jest bardziej odporny na chłody. A uria to w ogóle praktycznie nie boi się takich wahań temperatury. Rośnie elegancko. No i kto jest ciekawy, czy takie szczepienie ma sens. Przykładowo, czy warto się bawić, samemu szczepić, czy kupić ogórki szczepione na dyni, to zapraszam, za jakieś dwa miesiące będzie filmik. Szczegółowo pokazane, jak te ogórki rosły, jak plonowały, jaki miały tugor, jak, jak były odporne na choroby. No i co najważniejsze, jak plonowały. To by było na tyle. Cześć.